Więc tak jeszcze słowem wstępu, zanim do części głównej. Przygotowując prezentację, miałem na uwadze, że jesteśmy jednak w środowisku ludzi, którzy rynek znają, są bardzo mocno na bieżąco, ale miałem z tyłu głowy też to, że jest sporo osób tutaj, które dopiero zaczynają, dopiero startują. Ja z, tak na co dzień mam właśnie więcej styczności z takimi osobami, dlatego mam nadzieję, że ta prezentacja będzie jasna, przejrzysta, nie będzie taka stricte techniczna, ale też z racji właśnie tego ograniczenia czasowego ciężko było, tak jak mój przedmówca mówił, przebiec maraton w dwadzieścia minut, tak samo i tutaj dotkniemy tylko tego tematu. Mam nadzieję, że skłonię Państwa do, do refleksji, że jakieś pytania się pojawią i że może w przyszłości jakiś panel dyskusyjny nawet z tego powstanie. E, oczywiście to tylko sugestia. E, zanim jednak do tej głównej części, dwa słowa o mnie. E, nazywam się Adam Kuziora. W dwa tysiące siedemnastym roku e, zacząłem interesować się rynkiem kryptowalut, ale też od tej strony technologicznej. Zacząłem rozwijać różnego rodzaju projekty oparte o technologię blockchain. Dzisiaj, tak jak już zostało powiedziane, platforma do tokenizacji Be-Funder kropka com, na której nie tylko pozyskujemy kapitał, ale również w różnym stopniu pomagamy firmom wdrożyć technologię i usprawnić swoje działanie. I z racji tego, że ja do czynienia mam właśnie z, tak jak mówiłem, osobami, które startują, te wszystkie pojęcia typu technologia blockchain, tokenizacja, cyfryzacja, jakieś cyfrowe aktywa i, i mnóstwo innych pojęć jest dzisiaj tak bardzo spłycane i, i umniejszanym, tak mi się wydaje przynajmniej. Natomiast dzisiaj, po, po dzisiejszym dniu, myślę, że nie mamy wątpliwości co do tego, że ten pociąg jedzie, jedzie bardzo szybko, że ta maszyna jest rozpędzona i że niesie za sobą wiele okazji. Oczywiście, jeśli jesteśmy w stanie podjąć to ryzyko i jesteśmy świadomi tego. Natomiast, żeby bardziej uświadomić sobie, w jakim miejscu jesteśmy, to użyję takiego zwrotu, który bardziej będzie odpowiadał takiej powadze tej, tej sytuacji, czyli cyfrowa transformacja. Dzisiaj mamy z tym do czynienia, jesteśmy jej częścią i tak jak światowe rynki, tak samo i Polska ma za zadanie i taki cel, żeby jak najszybciej się rozwinąć w tym, w tym kierunku. To nawet nie zdążyłem tego umieścić w prezentacji, bo kilka dni temu pan, nasz premier dał wywiad, w którym powiedział, że interesujemy się, żeby wdrożyć to do naszej administracji i rozwinąć to jak najszybciej. A więc ten pociąg naprawdę, naprawdę jedzie szybko i można jeszcze na niego wsiąść. Nie tylko globalne jakieś Jakieś molochy korporacyjne, czy, czy państwa, czy banki światowe interesują się tym tematem i wdrażają, tak jak tutaj na przykładzie Wizy, która już teraz tokenizuje swoje zadania, które, które ma przed sobą, tak, i na przykład zabezpiecza transakcje nasze, tak aby je zabezpieczyć, oraz od niedawna w zasadzie współpracują z firmami po to, aby kartą Visa można było posługiwać się również krypto, ale tutaj ten sektor małych i średnich przedsiębiorstw jest w zasadzie kluczem do tego, żeby ta technologia się rozwijała. Jest miejscem, w którym technologia w zasadzie ma najszersze zastosowanie, bo branż jest dużo, pomysłów jest bardzo dużo, to my napędzamy, mali i średni przedsiębiorcy napędzamy gospodarkę, a więc tutaj ta siła jest bardzo, bardzo no, duża po prostu. I pokazują to w zasadzie statystyki i, i scenariusze. Tutaj mamy scenariusz na dwa tysiące, z dwa tysiące szesnastego na dwa tysiące dwudziesty piąty, co będzie się działo, jak będziemy rośli pod względem gospodarki cyfrowej. Na ten moment, na, znaczy na moment właśnie dwa tysiące dziewiętnastego roku wygenerowaliśmy dwa i pół miliarda euro więcej niż zakładał scenariusz. Polska wygenerowała jedną czwartą tej kwoty. Ciekawy jestem, jak będzie w tym dwa tysiące dwudziestym piątym i o ile ten poziom błędu się zwiększy. Natomiast to dwa tysiące dziewiętnasty rok. Popatrzmy, co było w pandemii, bo to też jest takim wyznacznikiem. Pozamykali nas niestety, ta gospodarka w zasadzie zwolniła na, na pewnym etapie, natomiast tutaj mamy, mamy wzrost dwa i pół raza więcej i mamy tutaj porównanie styczeń, maj dwa tysiące dwudziestego do dwa tysiące siedemnastego, dwa tysiące dziewiętnastego, więc kilka miesięcy naprawdę, naprawdę ogromny wzrost, mimo że właśnie te kontakty były ograniczone i wiele, wiele utrudnień. Aktualnie, aktualnie cztery na pięć osób w Polsce korzysta z jakichś usług cyfrowych. Jeśli mówimy o osobach, które chociażby korzystają z karty Visa, to korzystamy również z tokenizacji, korzystamy również z technologii blockchain. Tych branż jest coraz więcej, ludzi, tak jak też widzimy, jest coraz więcej, ale to, co mnie również tak napawa optymizmem, to to, że w swoim środowisku już widzę skutki tego, że chociażby coraz więcej wywiadów jest, coraz więcej się o tym mówi, coraz więcej firm wprowadza tą technologię i z niej korzystamy, bo coraz więcej osób zadaje pytania, Coraz więcej takich miejsc jak to tutaj, w którym możemy porozmawiać i skupić się na naprawdę czymś konkretnym i poważnym i właśnie szerzeniu tej, tej tokenomii. trzy i sześć miliona nowych użytkowników w Polsce to też ogromna, ogromna liczba. I to, na co w zasadzie, do, do, do czego chciałbym Państwa zachęcić, to żeby nie stać dzisiaj gdzieś z boku, nie przyglądać się i nie stać się szarym użytkownikiem. Mam nadzieję, że są tutaj, skoro są tutaj przedsiębiorcy, to, to szukamy tych rozwiązań. Właśnie, żeby, żeby ten cytat nas nie dotyczył, żebyśmy, żeby nasza codzienność była od tej drugiej strony, żebyśmy wymyślali projekty, żebyśmy w jakiś sposób wykorzystywali technologię do usprawniania procesów w naszych firmach i no, do usprawniania też życia innym, do rozwiązywania problemów. Natomiast wiem, że mimo że jest tutaj wiele miejsc, w których możemy wyjść do szerszej publiki, mimo że jest tutaj wielu przedsiębiorców, którzy już korzystają z technologii czy z rozwiązań, to nadal na rynku jest wiele takich baniek, może niekoniecznie niewiedzy, ale takiej niepewności i nie, takich, że tak powiem, miejsc, w których nie możemy się wprost dowiedzieć o, o, o samej technologii, bo, bo jest jakieś bariery chociażby z nazewnictwem naszym takim branżowym. My staramy się, my jako Be-Funder kropka com, czy ja jako osoba już prywatna, staram się takie bańki przebijać i nie tylko wychodzić z edukacją, czy to na YouTubie, czy gdzieś w internecie, nie tylko dawać konkretne rozwiązania, ale bardzo często rozmawiać tak totalnie poza rynkiem, totalnie bez żadnej sprzedaży, bez konkretnych rozwiązań, po prostu starać się dzielić tym i tą wiedzę po prostu gdzieś tam pogłębiać, zachęcać do, do rozmowy. To, jakie konkretne rozwiązania dajemy, no to platforma tokenizacyjna i tutaj nie mówimy jedynie o pozyskiwaniu właśnie funduszy, tak jak już na początku powiedziałem, ale także wdrożenie technologii, bo pamiętajmy, że dzisiaj nie tylko musimy pozyskiwać fundusze w taki sposób, ale też ułatwiać sobie, ułatwiać sobie życie.
Musi, możemy też w dużym stopniu postawić całą firmę w zasadzie, jeśli stawiamy jakiś nowy projekt, całą firmę o, opartą o technologię blockchain, co również będzie miało swoje plusy i minusy. Natomiast kolejną rzeczą, którą robimy, to doradztwo, no i to już też wcześniej opisałem. Nie każdy z technologią musi mieć coś do czynienia, natomiast my jesteśmy w stanie określić, czy rzeczywiście jest to potrzebne, czy to rozwiązanie jest dla państwa, czy jest sens to robić, bo rozwiązań jest na rynku dużo. To też niesie za sobą jakieś skutki i takie typowo dla, skutki typowo dla osoby, która chce się gdzieś stokenizować i wejść w, w technologię, to po pierwsze nieograniczona ekspansja. Dzisiaj ta bariera nie tylko jeśli chodzi o kraj może być, że tak powiem, zdjęta, natomiast mówimy też o rynkach, do których docieramy dzięki tokenizacji, dzięki cyfryzacji, a normalnie nie mielibyśmy takiej możliwości, bo ktoś nie szukałby rozwiązań na przykład poza rynkiem kryptowalut. Nowa zaangażowana społeczność to coś, co moim zdaniem jest najlepsze w tym wszystkim, ponieważ dzisiaj, tak jak na przykładzie N F T różnego rodzaju, czy, czy możemy zebrać po prostu dużą społeczność, która będzie rzeczywiście zaangażowana, a to naprawdę jest wyczyn, żeby dzisiaj w jakimkolwiek biznesie mieć tak zaangażowaną społeczność, która idzie w świat, dzieli się tym, co tworzymy, naszymi produktami, naszymi usługami, poleca nas i żeby to, to zaangażowanie utrzymać. Polecenia, jak wiemy, networking jest, jest dzisiaj czymś, co naprawdę mocno się rozwija i tutaj ta możliwość jest ogromna. Kapitał w kryptowalutach, tutaj w tokenizacji to też jest kluczowe, ponieważ mamy świeży rynek, nowy rynek, rynek, który naprawdę ma ogromny potencjał zakupowy, ludzi, którzy zarobili na kryptowalutach jest, jest dużo. Ci ludzie raczej nie szukają rozwiązań w tradycyjnych biznesach, a jeśli tak, to mówimy o jakimś rynku, nie wiem, choćby, choćby nieruchomości, ulokowania tego kapitału, który zgromadzili. Tutaj mają kolejne rozwiązanie, jakim jest tokenizacja. Innowacyjność to też skutek tokenizacji czy też cyfryzacji, ponieważ no, możemy być dzisiaj pierwsi, możemy być dzisiaj tą firmą, która coś wprowadzi na rynek albo po prostu zacznie rozwijać jakieś rozwiązania i w trakcie naszego rozwoju będziemy to że tak powiem, rozwijać już rozwiązanie, które mamy. Konkurencja będzie musiała się dostosować albo za jakiś czas wydać dużo większe pieniądze, dużo większym nakładem pracy, zrobić to samo, co dzisiaj może zrobić ta firma mniejszym nakładem. Bezpieczeństwo, to tak jak na przykładzie firmy Visa, również te transakcje zostały zabezpieczone. Tutaj w różny sposób możemy zabezpieczać swoje, swoją firmę, swoje aktywa i, i to, co gromadzimy, swoje usługi, tak? Optymalizacja budżetowa to też jest dość ciekawe, bo o ile sama tokenizacja, w zależności dla kogo, jest w większości dużo tańsza niż tradycyjne formy pozyskiwania funduszy bardzo często, to tak też możemy, usprawniając nasze działania wewnątrz w firmie, również ten budżet nasz optymalizować i, no i po prostu nie wydawać pieniędzy tam, gdzie, gdzie nie musimy. I to, co na koniec <laughs> w, w tym wszystkim mi się najbardziej rzuca w oczy i podoba, no to ten błękitny ocean, bo faktycznie technologia blockchain czy kryptowaluty sięgają bardzo daleko i możemy powiedzieć, że już dużo zostało wymyślone, możemy powiedzieć, że już dużo jest zrobione i w zależności od tego, w jakim, z jakiego punktu patrzymy na rynek, może nam się wydawać, że nie ma już tam miejsca. Tak, ja uważam, że jest nadal błękitny ocean i on będzie, będzie bardzo długo, więc warto to wykorzystać i ze swoim pomysłem, ze swoim rozwiązaniem nawet na swoim lokalnym rynku zacząć działać. Zawsze pojawia się mnóstwo pytań, jeśli mówimy o tokenizacji, jeśli mówimy o, o cyfryzacji osobom nowym, świeżym, ale wiem, że każdy z nas, tak jak mówiłem, ma też swoją część rynku i niekoniecznie ma pogląd na, na całość. Ja też mówię tylko z jakiejś swojej perspektywy. No i takie pytania, z którymi ja najczęściej się spotykam, to czy w mojej branży jak tokenizacja, czy cyfryzacja ma sens, jak się stokenizować, bo to też jest no, jakiś problem, tak, z tym, żeby dzisiaj powiedzieć komuś tak trzeba, tak nie trzeba, bo każdy projekt jest inny, każdy może zrobić to w inny sposób. Kiedy się stokenizować, bo nie znaczy, bo jeśli mówimy o tokenizacji, to nie znaczy, że już trzeba to robić, że to akurat w tym momencie będzie dla firmy i dla przedsięwzięcia dobre. No i jakie obszary w firmie tokenizować, tak jak już mówiłem, możemy zrobić tylko jakąś część stokenizować, jakąś część stokenizować, możemy całą firmę, tylko jakiś projekt. I Trzeba te zagrożenia, jak i plusy i minusy znać. Wtedy będziemy mieli tak naprawdę pogląd na to, jak to wszystko wygląda i wtedy dopiero będziemy mogli podejmować konkretne decyzje. Natomiast żeby tak było, to no, trzeba w zasadzie rozmawiać. Do tego Państwa zachęcam. Mam nadzieję, że dotknąłem chociaż trochę tego tematu, zaciekawiłem Państwa. W tak krótkim czasie ciężko jest powiedzieć więcej. Musielibyśmy mieć tutaj ze trzy godziny, aby tak naprawdę konkretnie opowiedzieć przynajmniej o mojej części rynku, którą ja znam. Ja dziękuję Państwu za uwagę i zachęcam po prostu do, do dyskusji gdzieś dalej, gdzieś w internecie. Do zobaczenia.